Co oznacza chrzest za zmarłych? Kwestia chrztu za zmarłych od wieków budzi kontrowersje i prowokuje do głębokich teologicznych rozważań. W Nowym Testamencie, a konkretnie w liście do Koryntian, znajdujemy enigmatyczną wzmiankę, która stała się podstawą do różnorodnych interpretacji. Apostoł Paweł, pisząc o zmartwychwstaniu, wspomina o praktyce chrztu za zmarłych, co wywołuje szereg pytań i spekulacji. Nie istnieje jednoznaczna i powszechnie akceptowana wykładnia tego fragmentu. Jednakże wśród teologów dominują pewne teorie. Najbardziej prawdopodobne wydaje się, że Paweł nie zalecał tej praktyki, lecz jedynie przywołał ją jako argument na rzecz wiary w zmartwychwstanie. W ten sposób, posługując się znanym Koryntianom zwyczajem, chciał podkreślić absurdalność postępowania tych, którzy nie wierzyli w życie po śmierci. Aby zrozumieć ten werset, ważne jest umieszczenie go w szerszym kontekście. W pierwszym liście do Koryntian Paweł argumentuje na temat zmartwychwstania Chrystusa i jego znaczenia dla wierzących. Przeciwstawia się tym, którzy negują zmartwychwstanie prawdopodobnie pod wpływem filozofii greckiej, która często odrzucała ideę zmartwychwstania ciała. Paweł podkreśla, że jeśli nie ma zmartwychwstania, to wiara chrześcijańska jest daremna. W tym kontekście pojawia się wzmianka o chrzcie za zmarłych. Istnieje kilka głównych interpretacji tego wersetu, żadna z nich nie jest jednoznacznie przyjęta przez wszystkich teologów. Oto najważniejsze z nich. Niektórzy interpretują ten werset jako praktykę, w której żywi przyjmowali chrzest w imieniu zmarłych, którzy nie zdążyli przyjąć chrztu za życia. Ta interpretacja była szczególnie popularna wśród niektórych grup wczesnochrześcijańskich, a później została przyjęta przez Mormonów, Kościół Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, którzy praktykują chrzest zastępczy za zmarłych. Jednak ta interpretacja budzi kontrowersje, ponieważ nie ma innych biblijnych dowodów na istnienie takiej praktyki w pierwotnym Kościele. Inni sugerują, że chrzest był przyjmowany przez żywych w intencji zmarłych, aby zapewnić im zbawienie i włączenie do łona Kościoła. Ta interpretacja zakłada, że chrzest miał znaczenie dla zmarłych członków wspólnoty. Kolejna interpretacja sugeruje, że chrzest był przyjmowany przez żywych z powodu nadziei na zmartwychwstanie zmarłych. Innymi słowy, wiara w zmartwychwstanie motywowała ludzi do przyjmowania chrztu. W tym ujęciu za zmarłych oznacza z powodu zmarłych lub w nadziei na zmartwychwstanie zmarłych. Niektórzy teologowie widzą w tym wersecie symboliczne znaczenie chrztu jako uczestnictwa w śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, o którym Paweł pisał w Rzymian sześć, wersety trzeci do piątego. Chrzest byłby więc wyrazem wiary w zmartwychwstanie zarówno Chrystusa, jak i wierzących. Głównym problemem w interpretacji tego wersetu jest brak dodatkowych informacji na temat tej praktyki w innych częściach Nowego Testamentu.
Nie wiemy, czy była to powszechna praktyka wczesnego Kościoła, czy też lokalny zwyczaj w Koryncie. Ponadto Paweł nie wyjaśnia dokładnie, na czym ta praktyka polegała, co pozostawia szerokie pole do spekulacji. Warto podkreślić, że nie ma żadnych dowodów na to, by pierwsze kościoły praktykowały chrzest zastępczy za zmarłych. Taka praktyka byłaby sprzeczna z nauczaniem Nowego Testamentu, które kładzie nacisk na osobistą wiarę i osobiste zbawienie. Biblia nigdzie nie nakazuje chrztu za zmarłych. Wręcz przeciwnie, podkreśla, że zbawienie jest możliwe wyłącznie przez osobistą wiarę w Jezusa Chrystusa, a nie przez uczynki wykonywane w zastępstwie innych. Dla nas, współczesnych chrześcijan, ta kwestia ma kilka istotnych implikacji. Przede wszystkim przypomina nam, że nie można ochrzcić się za kogoś innego. Każdy człowiek sam odpowiada przed Bogiem za swoje czyny i swoją wiarę. Po drugie, podkreśla kluczowe znaczenie zmartwychwstania w chrześcijańskiej wierze. Bez niego nasza nadzieja na życie wieczne byłaby daremna. Po trzecie, uświadamia nam, że wiara naszych przodków może być dla nas inspiracją, ale ostatecznie zbawienie jest osobistą decyzją każdego człowieka. Nic, co podejmują żyjący na ziemi, nie może zmienić losu zmarłych. Dlatego też powinniśmy skupić się na tym, co jest pewne i niezmienne, na życiu, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, które dają nam nadzieję na życie wieczne.